Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku na kanale Lakierowniczka. Jednocześnie jest to pierwszy grudniowy filmik, w którym rozpoczniemy tworzenie stylizacji świątecznych i zimowych. Oczywiście będzie ich tutaj znacznie więcej, jeszcze więcej różnych inspiracji znajdziecie na moim blogu oraz na moim Instagramie, linki zostawiam więc Wam w opisie. W przeciągu roku mamy mnóstwo różnych świąt, aby stworzyć tematyczne zdobienia. I ja bardzo często wykonuję takie zdobienia, bo one po prostu są ciekawe, są pewnym wyzwaniem. Czasami stworzę coś na Halloween, czasami coś na Wielkanoc, ale jednak te świąteczne, tematyczne zdobienia to jest morze pomysłów, tu jest mnóstwo fajnych inspiracji i naprawdę nie jest trudno znaleźć coś fajnego, a prostego do namalowania. Dzisiaj stworzymy pierwszą stylizację i kilka filmików wcześniej, gdy pokazywałam Wam różne czerwienie z kolekcji Neess Ready for Red, prosiłam Was, żebyście sobie przygotowały Waszą ulubioną czerwień, coś brokatowego, coś białego i cienki pędzelek. I właśnie tych produktów będziemy używać w dzisiejszej pierwszej stylizacji, ale tak naprawdę to one będą Wam niezbędne przez cały grudzień. Ale zaczniemy od bazy. I we filmiku o odcieniach nude mówiłam Wam o tych bazach Extra Milli Base od Neess, że są dostępne trzy kolory i takie różne szczegóły na ich temat, pierwsze wrażenie, ale teraz używam już ich około 6 tygodni i mogę powiedzieć trochę więcej, jeżeli chodzi o trwałość, bo o to pytałyście najczęściej. A więc ja przez te 6 tygodni stosowałam ją na kilku moich przyjaciółkach i robiłam sobie, więc mogę Wam powiedzieć, że nic się z nią nie dzieje. Po prostu 2-3 tygodnie i ona cały czas wygląda bardzo dobrze, nic mi nie odpryskuje. Przedłużałam przy jej użyciu również paznokieć jeden i on w żaden sposób nie odbiegał od pozostałych, czyli wyglądał tak naturalnie, nie mięknął w wodzie, więc jeżeli chodzi o takie parametry wytrzymałościowe, no to ta baza świetnie się sprawdza. Przypomnę Wam jeszcze, bo ja używam tej wersji nude, tej beżowej, i ona nie ma pełnego krycia w beżu, tylko po prostu ma tak odrobinę koloru. Ona jest półtransparentna, więc w zależności od tego, czego poszukujecie, ta baza po prostu nie da Wam krycia. Nie jest też zupełnie przezroczysta, tylko właśnie taka półtransparentna i trochę fajnie podbija te kolory, bo jak kładłam na nie odcienie nude czy nawet czerwieni, to one kryły jeszcze lepiej. Jeżeli chodzi o pozostałe kolory niezbędne w dzisiejszej stylizacji, to numer 1 stanowi brokatowy sekret, czyli numer 7424 od Neess. Jest to kolor, który ja Wam mówiłam, że dla mnie to jest najbardziej świąteczny kolor. Czerwień, dosyć intensywna, już możecie ją tutaj zobaczyć.
która posiada w sobie drobinki. I nie są to żadne holograficzne drobinki, kolorowe, tylko czerwone. Więc jest to właściwie kolor czerwono-czerwony, ale brokatowy, dosyć intensywny, widoczny, ale to nie jest neonowa czerwień, który posiada w sobie drobinki. To jest moim zdaniem właśnie najbardziej świąteczny kolor. Dajcie mi znać w komentarzach, jaki jest Wasz najbardziej świąteczny kolor. Jestem ciekawa, co wybierzecie, bo ja, fanka niebieskiego, wybieram czerwony, więc to już o czymś świadczy. Drugim niezbędnym produktem będzie kolor biały i o lakierze Neess cały na biało, bo tak się nazywa, już Wam wspominałam wcześniej, bo ja nim rysowałam zdobienia, ale dziś będziecie mogły zobaczyć jego krycie na powierzchni całej płytki i już Wam mogę powiedzieć, że no jedna warstwa, mogą być dwie, w zależności od tego, jaki macie nawyk, bo ja na przykład zawsze kładę dwie warstwy lakieru. Rzadko mi się zdarza, że zostawiam jedną, nawet przy tych lakierach, które kryją po jednej warstwie. To już jest chyba takie przyzwyczajenie, wydaje mi się, że ten kolor jest taki głębszy wtedy, że ta powierzchnia jest taka równiejsza i tak zawsze kładę dwie warstwy koloru. Potrzebujemy do zdobienia jeszcze czerwieni, ale możecie jak najbardziej wybrać tą samą, którą macie na tych pozostałych paznokciach. Ja wybrałam inną, bo chciałam, żeby te detale były dla Was bardziej widoczne i wybrałam taką bez drobinek. Ten sam kolor, tylko bez drobinek, ale jak najbardziej ta z drobinkami będzie równie pięknie wyglądać. Dalej potrzebujemy czegoś jasnego, żeby stworzyć naszemu Mikołajowi, bo będziemy właśnie dzisiaj świętego Mikołaja malować, ale zaznaczę Wam, że jest to jedna z najprostszych wersji namalowania świętego Mikołaja. Mega szybka, mega prosta i jestem pewna, że każda z Was sobie poradzi i potrzebne jest do niej mało produktów. Ja wybrałam kolor Beige Eye 7422, bo on ma kolor skóry. Tak najbardziej mi się kojarzy. Taki ciepły, beżowy, trochę z odcieniem żółtego, ale chodzi o to, żebyście wybrały po prostu jakiś odcień nude. I teraz, żeby stworzyć w trakcie wykonywania tego Mikołaja różnego rodzaju cienie, żeby on wyglądał jak żywy, potrzebujemy koloru białego, koloru czarnego i właśnie tych dwóch kolorów, czyli czerwieni i beżu. Oczywiście możecie wziąć kolejne kolory, ale ja będę sobie je mieszać. I na przykład ja, żeby stworzyć nos świętego Mikołaja, nie sięgałam po kolejny kolor jasno-różowy czy beżowo-różowy, tylko wybrałam sobie ten mój beż, którym malowałam twarz i tą czerwień, którym malowałam czapeczkę, ale tylko bardzo małą ilość tej czerwieni. Wymieszałam je sobie i stworzyłam taki troszkę bardziej różowy odcień niż ten. I w ten sposób namalowałam nos świętego Mikołaja, czy zarumieniłam mu policzki. I to właściwie są wszystkie produkty niezbędne. Jako dodatek możecie użyć jakiegoś pyłku. Może to być dowolny, drobny pyłek, który nie zmieni Wam koloru, ale ja go aplikuję na biały, więc raczej wszystkie te syrenki, wszystkie efekty duochromowe, wszystkie te pyłki nie zmieniają bieli. A więc po wykonaniu całego tego świętego Mikołaja, które zobaczycie za chwilę, Aplikujemy top na wszystkie paznokcie i dopiero na końcu używam koloru białego, aby tą czapeczkę podkreślić, czyli robię pompona oraz tego misia, który znajduje się przy głowie, kolorem białym, posypuję efektem syrenki, czy tym jakimś dowolnym pyłkiem, którego użyjecie i dopiero utwardzam. Przez co w tej stylizacji ten pompon oraz ta czapeczka są delikatnie wypukłe i widoczne na wierzchu. I ja bardzo lubię właśnie w ten sposób uzupełniać stylizacje zimowe i świąteczne, właśnie dodając na topie już trochę koloru białego i posypując go różnymi efektami. Mam nadzieję, że ta stylizacja Wam przypadnie do gustu. Jest to dopiero pierwsza propozycja, więc na pewno będzie tego znacznie więcej. Ale chciałam stworzyć świętego Mikołaja, którego każdy z Was będzie mógł namalować. Jeżeli nie chcecie tak bardzo precyzyjnie go tworzyć, możecie na przykład nie dodawać mu konturów, bo to jest zawsze troszkę trudniejsze, żeby idealnie cienką linią objechać tego Mikołaja. Możecie po prostu zostawić go bez konturów i też będzie fajnie wyglądał. Zresztą to w trakcie powstawania tej stylizacji jest zauważalne. To już jest wszystko o produktach niezbędnych. Mam nadzieję, że ta stylizacja Wam się spodoba i koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się właśnie podoba, co byście w niej zmieniły, a może macie jakieś fajne inne propozycje i napiszcie, jaki jest najbardziej świąteczny lakier hybrydowy dla Was, jaki kolor najbardziej kojarzy Wam się ze świętami. Jestem przekonana, że czerwień będzie na pierwszym miejscu, no ale ta brokatowa czy raczej taka klasyczna? Dajcie znać. A teraz już zapraszam Was do wykonania zdobienia. Zaczynamy!
Jak? Udzielił Wam się ten świąteczny klimat? Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się spodobał. Jednocześnie przypominam Wam, że jest już 4 grudnia, więc za 2 dni mamy Mikołajki i czas najwyższy, aby na Waszych paznokciach zagościł również jakiś świąteczno-zimowy motyw, aby święty Mikołaj był zadowolony i zostawił Wam w skarpecie jakiś fajny upominek, może jakiś nowy lakier, abyście mogły go wykorzystać w kolejnych stylizacjach. Jeżeli chcecie zrobić mały prezencik lakierowniczce, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę pod tym filmikiem oraz zasubskrybujecie mój kanał. To dla mnie jest największa radość i największy prezent. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub cokolwiek, zawsze możecie pisać w komentarzach czy wiadomościach. Ja zawsze je odczytuję i odpisuję. I pamiętajcie o tym, aby oznaczać lakierowniczkę na Waszych profilach. Jeżeli stworzycie coś świątecznego, inspirowane dzisiejszym pomysłem lub coś zupełnie innego, to pamiętajcie, aby mnie oznaczyć. Ja wtedy mogę obejrzeć Wasze prace, zainspirować się. Inspirujmy się wzajemnie, szczególnie w tym magicznym, grudniowym czasie. Widzimy się w kolejnym, również świątecznym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!